Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Rysy twarzy to jedno, ale gładka, piękna cera potrafi dodać uroku w takim stopniu, w jakim brzydka i zaniedbana go odebrać. Jest taka metoda, która zastosowana w nagłych okolicznościach może nam ocalić ważne spotkanie. Maseczka z jajka zadziwia efektem, jaki jest w stanie wywołać. Jak wykonać, by osiągnąć tak spektakularny efekt? Rozprowadź białko szerokim pędzlem na skórze, omijając okolice oczu i ust. Przyklej pojedyncze warstwy chusteczek higienicznych. Nie zapomnij o zaklejeniu nosa. Na warstwę papieru nałóż kolejną warstwę białka. Pozwól działać maseczce przynajmniej trzydzieści minut. Po tym czasie delikatnie ją ściągnij. Na koniec delikatnie umyj twarz i ciesz się piękną cerą. Jak już spróbujesz i docenisz jej walory, to podziel się z koleżankami. Będą ci za to wdzięczne.